Burning Crusade, uh, some of the major features will be that uh, we're implementing uh, two new races, uh, the Alli- new Alliance race, the Draenei, and the new Horde race, the Blood Elves.
W dodatku Burning Crusade przede wszystkim wprowadzamy dwie nowe rasy. Genii dla Przymierza i Krwawe Elfy dla Hordy. Pierwsza z wymienionych pochodzi z Rubieży, a trafiła do Azeroth, uciekając przed ścigającym ich płonącym legionem.
The uh, Draenei were actually uh, from the from uh, Draenor, uh, the Outland, uh, which uh, they uh, originated from, and they were actually crash-landed on, on Azeroth when they were trying to escape from the Burning Legion, which were oppressing them.
Krwawe Elfy z kolei zawsze żyły w tym świecie, w jego północnej części.
Blood Elves were actually uh, always inhabited Quel'Thalas, which is the northern part of, uh, of Azeroth.
Wprowadzamy nową umiejętność.
Some of the other features we're adding are uh, jewel crafting, new, a new uh, trade skill, socketed items, which will be able to uh, take your, the jewels that you created through uh, jewel crafting and equip those into your socketed items.
Tworzenie kamieni, a także Soaken Items, czyli przedmioty, w których gracze będą mogli umieszczać klejnoty kreowane za pomocą wspomnianej zdolności.
Uh, we're adding a whole new continent, which will allow level uh, sixty to seventy players uh, to level up and experience a whole new set of dungeons, a whole new set of zones they'll be able to uh, level up through.
Pojawi się też nowy kontynent. No i wreszcie przeniesiemy ograniczenie poziomów do siedemdziesięciu. A na rzeczonym kontynencie będą nowe lochy i okazje do zdobywania doświadczenia.
Some of the dungeons we're adding uh, to the Burning Crusade are the Caverns of Time.
Jeden z nowych lochów, które wprowadzamy w tym dodatku, to pieczary czasu.
Will allow you to go back in time and experience some of the uh, encounters from the original Warcraft.
Za ich sprawą gracze będą mogli cofnąć się w czasie i doświadczyć wydarzeń z oryginalnych Warcraftów, choćby pomóc Medivie otworzyć mroczny portal, czy wesprzeć Thralla podczas ucieczki z twierdzy ludzi, albo wreszcie wziąć udział w jednych z ostatnich zdarzeń mających miejsce w grze Warcraft trzy, czyli odeprzeć Archemona niszczącego drzewo świata.
You'll be able to go back in time and help Medivh open the Dark Portal. You'll be able to go back in time and help Thrall escape from Durnholde Keep, where he was being held captive by humans. You'll also be able to go uh, back in time and uh, experience the one of the last encounters that uh, occurred in Warcraft three, where you helped defeat Archimonde, where he was attacking the World Tree. You'll be able to experience a lot of lore uh, and history uh, through as you pass through the Dark Portal into the world of Draenor and the Outland, which we've only ever seen uh, before in Warcraft three.
Cofając się w czasie, gracze poznają dużą część historii świata, a także role, jakie różne istotne miejsca w nich odegrały. Moim zdaniem najlepszym elementem Burning Crusade pozostanie materiał przygotowany nie z myślą o nowych graczach i tych na poziomie od jeden do dwudziestu, czy osobach kreujących nowych bohaterów, lecz content dla postaci blisko sześćdziesiątego poziomu.
The best feature of Burning Crusade is, is that uh, we're not only offering uh, level one to twenty content for both new players uh, and uh, players that are already level sixty that wanna make new characters, but we're We're also increasing the level cap to seventy, and we're, we're uh, adding so much more content that players that are already at the level cap can, uh, can experience and have a, a whole new game.
W efekcie nasza gra przeniesie się na zupełnie nowy poziom.
We're, we're, we're bringing it to the next level.